Becker, Woźniak, Berntzon, Huckenbeck. Jak to będzie wyglądało po starcie na dojeździe? Gospodarze nieźle, ale wypchnięty na zewnętrzną Oliver Berntzon. On tam szuka prędkości. Na razie zostaje z tyłu, na razie jest to trzy trzy, ale to wszystko jest tylko na razie, bo buduje prędkość już zawodnik w niebieskim kasku. Z przodu jedzie Luke Becker, ale ma na ogonie Huckenbecka i Woźniaka, który z nich zdecyduje się atakować. Nadal muszą być czujni, zwłaszcza Szymon Woźniak, bo i Berntzon nie powiedział ostatniego słowa. Jeden niepewny ruch i właśnie! Mamy upadek, niestety, na wyjściu z drugiego łuku. Walasek, Buczkowski, Jakobsen, Łoktajew. Taśma w górę, gospodarze refleksowo lepiej, a kto na dojeździe nieźle, Łoktajew na trzy trzy to się układa, to jest aktualne, ale w innym układzie. Dwie pary nam się już stworzyły na dzień dobry z problemami, no prawie wszyscy tak naprawdę. Prowadzi Aleksander Łoktajew, czy to już będzie zaraz nieaktualne? Ciasno, groźnie broni się Aleksandr Łoktajew jednak przed Grzegorzem Walaskiem. No to Walasek idzie w szeroką, a przy krawężniku atakuje Jakobsen. Z tyłu Krzysztof Buczkowski, poszła zrywka, siedzi na ogonie Walaska. Dużo się tutaj dzieje. Buczkowski teraz po szerokiej się napędza. Jest już przed Grzegorzem Walaskiem. cztery do dwóch na jak długo, bo sporo tutaj historii, sporo manewrów. Buczkowski nie odpuszcza. To jest ostatnie okrążenie i znów nieco szerzej, znów powtarza manewr sprzed okrążenia i teraz już mija Frederika Jakobsena. Podwójny triumf Polonii wisi w powietrzu. Problemy jeszcze Buczka. Ach, co tam się wydarzyło? Leży Jakobsen. pięć jeden dla Polonii. Było ciasno od początku do końca. Szostak, Nowak, Becker i Buczkowski. Taśma w górę i co gospodarze? No w końcu lepiej w tym pierwszym łuku pojechali miejscowi Szostak i Becker na dwóch pierwszych miejscach, ale już szarżuje po szerokiej Krzysztof Buczkowski. Wygina się na motocyklu i te wygibasy dają już drugie miejsce. Wyprzedza Sebastiana Szostaka Buczek na cztery dwa, jednak cały czas jadą gospodarze, no bo Luke Becker jest szybki, to jest coś pewnego, to jest coś, czego lokalni zawodnicy, lokalna drużyna i jej sztab mogą się chwycić, mogą się trzymać.
Może się walić i palić, ale Amerykanin jest po prostu znakomity w tym sezonie na tym torze i nie tylko na tym torze. Teraz dystansuje resztę stawki. Bardzo szybka, bardzo pewna jazda Luka Beckera na drugim miejscu Krzysztof Kuczkowski. Może nie aż taka ogromna przewaga, ale całkiem pokaźna nad Sebastianem Szostakiem. Bartosz Nowak zamyka stawkę, tak się zresztą ten bieg kończy. Seniuk, Łoktajew, Jakobsen i Nowak. Taśma w górę, że dobrze Nowak ze startu, ale na dojeździe stracił. Gospodarze są w tej chwili z przodu. Dość zaskakująco Seniuk na prowadzeniu, a obok niego Frederik Jakobsen. No i teraz jaki scenariusz napisze życie Aleksandr Łoktajew po męsku, ale Seniuk nie pęka i utrzymuje się na drugim miejscu. Sporo miejsca zostawia tam jednak Łoktajewowi przy wewnętrznej. Jednak gasi jego zapał teraz na wejściu w łuk. No ale Łoktajew mimo wszystko cały czas się nie poddaje. No i teraz wyszarpał to drugie miejsce Aleksandr Łoktajew. Jakobsen też może czuć się już zagrożony. Wyskoczył mu tam nieco szerzej Aleksandr Łoktajew konsekwentnie kredą, ależ niewiele teraz zabrakło, żeby zaskoczył Jakobsena przepotwornie. Aleksandr Łoktajew cały czas to wszystko układa się na cztery do dwóch dla gospodarzy. Ostatni łuk przy krawężniku Jakobsen. Łoktajew wygina się, ale nie zmienia się obraz tego biegu. Taśma w górę, jak to wszystko będzie się układało. No, wygląda to nieźle dla gości. Oj, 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 oj.
Też chciałem zobaczyć, czy tu gdzieś noga z haka, nie? Był cały czas, także no trafił, e, trafił w takie gdzieś tam miejsce e, przyczepniejsze, już nie zdołał opanować motocykla.
Drodzy Państwo, dzisiaj w Ostrowie MOONFIN Malesa przegrała z Abramczyk Polonią Bydgoszcz trzydzieści trzy do pięćdziesięciu siedmiu.